Kiedy mówimy o Kościele, to musimy zrozumieć, o czym my mówimy. Ponieważ bardzo często czytam różnego rodzaju dziwne, no, chciałem delikatnie powiedzieć, powiedzmy dziwne zdania na temat Kościoła. I z nich wynika, że ktoś zabiera głos, ale nie na temat Kościoła, tylko na temat religii. Takiej czy innej, to już nieistotne. Otóż Kościół Jezusa Chrystusa nie ma nic wspólnego z religią. No, ludzie, zacznijcie to rozróżniać. Zacznijcie to rozróżniać, bo jeżeli tego nie rozróżniacie, no to nie wiecie, o czym piszecie i kiedy patrzycie na Kościół, to nie wiecie, co widzicie. Czy budynek, czy ludzi wierzących, czy ludzi niewierzących. Nauczmy się być dość precyzyjni. No i w tym momencie naprawdę będzie nam łatwo rozmawiać na tematy czasami trudne, ale trzeba niestety używać właściwego języka. Bardzo proszę, abyśmy brali to pod uwagę i niepotrzebnie się nie ranili, nie przerzucali się jakimiś dziwnymi stwierdzeniami, bo nigdy do niczego nie dojdziemy.